Salute, salve, siemanko mordeczki. Witam się z wami po włosku, dlatego, że dzisiaj zrobię kanapki właśnie w stylu włoskim. Nie będą to totalnie włoskie, no bo umówmy się, no Edam to nie jest ser włoski. Wręcz przeciwnie, to jest holenderski, a to jest oczywiście w wersji wegańskiej. Szynka zawędzana, typowo polska. Ale tutaj salami, pepperoni. Si. Pesto arrabbiata jako sosiwo. Suszone pomidorki. W razie W oliwa, chociaż możliwe, że bym dał stąd. I zamiast parmezanu płatki drożdżowe. I najważniejsze, włoskie pieczywko z tygodnia włoskiego z Lidla. Pierdut. Okej, mordeczki, trochę jestem wam winny wyjaśnienia. Mam tutaj szynkę zawędzaną, po prostu muszę coś z nią zrobić, więc to będzie też po prostu w konwencji zero waste, na suchej patelni trochę podpiekę. Pierwsza świeżość to to może nie jest, ale no, do kanapek się, przy, się nada. Słuchajcie, z czegoś takiego jeszcze nigdy nie robiłem kanapek, więc no cóż, mam nadzieję, że za pierwszym razem się uda. Tak, mam tutaj akurat mój nóż z Ikei, a to jest Cucina alla San, Salen, Salentina. Flatbread. Taki płaski chlebek. Myślę, że na spokojnie zużyję jeden taki. Nie wiem tylko, czy dam radę tym. Mam inny. Też z Ikei. Trochę już sfatygowany, ale jak widzicie, tutaj ma piłkę. Mnie jako osobie niepełnosprawnej po prostu jest wygodniej w tej, w ten sposób to. No bo kurde, ja, nie, ja niestety nie ogarniam, yy, czasami nie ogarniam, jak takim przeciąć yy, taki chlebek. Serio. Wkurza mnie to na przykład, jak yy, mi się rozwala wszystko. No i co?
Hmm. Dobre. Okej. Jako że robimy po włosku, to nie daję, oczywiście, nie daję mordeczki masła. Co prawda mam tu grecką oliwę, ale też da radę. Kap, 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 kap. Tak, oczywiście. Paluchem zatykamy. Oj, przepraszam, właśnie się skapnąłem, że nie podpiąłem mikrofonu. Okej, mordeczki, mam nadzieję, że teraz mnie będzie o wiele lepiej słychać. W razie W mam tutaj drugi mikrofon. Mam nadzieję, że jakoś to też widać. E, Okej, teraz robimy zero waste, wiadomo. Pełna fajerka. Momento. Okej, niestety chyba mi się z... chyba mi się zalał palnik. Zalałem pewnie. Znając moje szczęście. Oczywiście podpiekę na suchej patelce. Wiecie, tak żeby po prostu troszeczkę, żeby trochę akurat zrobić z tego ala boczek. Tak, oczywiście troszeczkę jest tutaj do mycia, ale teraz jestem za bardzo głodny, żeby to wszystko kurde ogarniać. Tak, mordeczki. Robię to kurde na głodniaka. Pełna fajerka. Jak się rozgrzeje, zmniejszamy, żeby nie przypalić. Proste. Oczywiście możemy tutaj jakieś, ja to bym nawet rekomendował właśnie jakieś, jakąś szynkę włoską, typu prosciutto cotto, cotto, czy, mm, czy mortadelle. Ale szczerze mówiąc, uznałem, że nie ma sensu kupować nowej wędliny, jak jest stara, może nie pierwszej świeżości, ale jest yy, po prostu na chacie. Wiecie, no, nie warto marnować żarcia.
Tutaj wystarczy na suchej patelni, bo kurde, sami widzicie, o, myk, myk. Ładnie się tutaj podpieka. Jak widzicie, mam teflonówkę, także nie trzeba się bać o to, że przywrze. Mniej więcej cztery plasterki spokojnie wystarczą. Salami nie będę już podpiekał tutaj, tylko już w opiekaczu, bo będę to zapiekał wszystko elegancko w moim starym opiekaczu. Pierdut. I teraz, mordeczki, taki protip ode mnie, który pod, podpatrzyłem chyba gdzieś, mm, nie wiem, możliwe, że na e, YouTubie albo na TikToku. Po prostu jak mamy na przykład pomidory, tak jak się odsącza, kurde, z nadmiaru tłuszczu na przykład, e, wszystko głęboko smażone. Pyk, od razu. Odsączamy też pomidory. No bo nie chcemy mieć za dużo tłuszczu. Pierdut. Teraz ja bym tutaj akurat sugerował, żeby to posiekać. Takiego tatara zrobić właśnie pomidorowego. Żeby nam to nie latało między zębami, bo się powyciąga, wiecie. Ja, wiecie jak to jest akurat z pomidorami suszonymi. A ci, co nie wiedzą, no to właśnie dość ciężko się je gryzie. Są takie bardzo, bardzo mięsiste. O. To właśnie akurat dlatego ja preferuję tutaj posiekać. Nie na pastę, ale proponowałbym zrobić takiego pomidorowego tatarka. Może kiedyś akurat zrobię osobny przepis na tatara pomidorowego. Mm, przepyszne są. Ok, możemy powoli już składać tutaj naszą kanapkę. Jako że ja nie przepadam za zbyt wielką ilością sera, to tutaj dam półtora plastra. Nie, calu, nie całe dwa, tylko półtora. Po prostu jakoś mi nie pasuje, jak jest przesyt czegokolwiek. W tym właśnie sera. Taki roślinny jak najbardziej. Normalny nie bardzo. Teraz oczywiście Wędlinka, jak nie jecie mięsa, oczywiście dajcie swoją ulubioną wędlinę roślinną. Wiem, że możliwe, że jest też salami. Na pewno musi być salami pepperoni w wersji wegańskiej. Okej. Spróbujmy w ogóle, jakie to pepperoni jest, bo nie wiem, czy kiedykolwiek takie jadłem. Mmm. Pepperoni takie właśnie lekko pikantne. Mmm. Kurde. Petarda. Ło. Yeah. Od razu daję sześć. Sześć mordeczek plasterków. Teraz tomatini. W sensie pomidorki suszone. Mógłbym dać więcej, ale nie chcę, żeby mi to zdominowało smak. A poza tym wtedy to, już, to też by było strasznie tłuste. Bo sami widzicie, no to nadal jest no mocno tłuste. Sami widzicie, jak mi się łapy tutaj świecą. Mimo wszystko teraz już dam. Wiem, że to parmezan to jest często posypka na sam koniec, ale to jest zajebisty właśnie zamiennik parmezanu. Dla mnie to już samo, same te płatki drożdżowe, które są też bardzo zdrowe, to wystarczą. Można oczywiście parmezan zrobić, jeszcze dodać do tego mielonych, no, na przykład mielonych nerkowców, orzechów nerkowca, ale szczerze, dla mnie to już jest przesyt. Ja po prostu wolę tutaj same takie płateczki drożdżowe. Ja kiedyś je kupiłem w zielarni pod kasztanami przy Pileckiego. Też zajebista cena, bo normalnie za, za sto gramów, za sto pięćdziesiąt gramów musiałbym dużo zapłacić, bo takie słoiki, co są na przykład w, w Rossmannie, to potrafią kosztować za e, pięćdziesiątkę, e, trzydzieści złotych. A tutaj miałem za dwadzieścia złotych, niecałe, e, sto pięćdziesiąt gramów, więc no rozumiecie, że to się opłaca po prostu. To się po prostu mordeczki opłaca. Teraz Dla jeszcze większej ostrości dodam tutaj pesto arrabbiata, jedyne pesto z Biedry, które nie ma w sobie żadnego sera, więc to jest dla mnie idealne wręcz. I z tego co wiem, to nie ma też tutaj orzeszków pini, na które też mam straszną alergię, jak zresztą na sosnę też. Ok. Jedziemy z tym do opiekacza. Pierdut. Pierdut. Tu przy okazji akurat są zajebiste liofilizowane, liofilizowana rybka dla mojego kota, Figona. I tak e, karmię Figona karmią, karmą Kitty, bo to jest z tych tańszych to jest e, wręcz najlepsza. Zapomniałem o jednym. Szczypce. Zastanawiam się tylko, chyba najlepiej to będzie ułożyć na środku. Niestety póki co nie mam akurat gryla elektrycznego, a takiego z regulacją grubości to już w ogóle. I co? I zapiekamy mordeczki. Pierdut. No i mordeczki jestem, proszę bardzo. Troszeczkę niestety spiekłem tutaj. Lekko się zagapiłem, ale patrzcie na to. No, kanapka w stylu włoskim, jak się patrzy. I proszę bardzo, tak się prezentuje z bliska. E, jak widzicie, jest kiełbaska salami. Oczywiście użyłem takiej szynki, jaką miałem, ale oczywiście prosciutto cotto, yy, czyli po prostu szynkę gotowaną, czy tam crudo. Yy, po prostu polecam, ewentualnie mortadelka jakaś, ale taka typowo włoska. Jak widzicie, tutaj użyłem, yy, jak widzieliście, użyłem edama zamiast jakiegoś włoskiego sera, ale po prostu nie mam w tej chwili dostępu do wegańskich wersji, yy, właśnie do wegańskich serów. No i z salami, pepperoni, do tego właśnie pieczywko, szynka zawędzana, bo miałem taki właśnie nadmiar, no i grecka oliwa. Po prostu w tej chwili taką mam. Ok, pora na pierwszego gryza. Wiem, że na pewno nie jest to idealnie tak upieczone, jak być powinno, bo to powinno nie być takie spłaszczone, ale mordeczki, oj, sorki, zaczepiło mi się. Ja po prostu, mordeczki, nie chciałem tego spalić na patelni, a to by się na pewno stało.
Nie raz, nie dwa już tak zjarałem. A tutaj, no, może to nie wygląda, ale zobaczmy, czy smakuje. Mmm. I. Wow. Mhm. I powtarzam, jak nie jecie mięsa, po prostu użyjcie wegańskich zamienników. One teraz już są wszędzie. Wszędzie, mordeczki. Kiełbaska? Jak nie salami, to kurde kiełbaseczki takie sojowe. W Biedrze są. Szynka? Kurde, jak najbardziej. Sojowa jest. Możecie sobie zjeść. Po prostu, mordeczki. Nie jecie mięsa? Dajcie wegańskie zamienniki. I będzie perfetto. Mm. Jeszcze ostrość z tego, taka leciutka. Oj, sorry, że gadam z pełną gębą. Gębą. Mm. Oczywiście, oczywiście mordeczki mogłem dać więcej, na przykład sera. Ale to by mi wtedy mm, już by było, już by był po prostu przesyt tego. A tutaj widzicie, na dole serek roztopiony. Tutaj mamy szyneczkę, tutaj mamy kiełbaskę. Trafi się oczywiście pomidorek. Nie wszędzie jest, dlatego jest taka eksplozja smaku, mm, właśnie gdy się trafi na ten pomidor. Mm. Mm. Oh yeah. To jest to, mordeczki. Mhm. Wiem, że tego typu chlebki są też dostępne w Biedronce. Nie zawsze jest może tydzień włoski, ale ja takie pieczywo widzę coraz częściej. O ile nie zawsze. Przynajmniej w mojej Biedronce.
A najbliższą mam niedaleko domu, w, w galerii kamiennej, tutaj w Starachowicach. Mordeczki, co jak co. Ale kurde, to jest przepyszne. Lekka ostrość, bo nie, za, nie dałem za dużo tego pesto. Serek się ładnie roz... Okej. Pora na pierwszego gryza. Wiem, że na pewno nie jest to idealnie tak upieczone, jak być powinno, bo to powinno nie być takie spłaszczone, ale mordeczki, oj, sorki, zaczepiło mi się. Ja po prostu, mordeczki, nie chciałem tego spalić na patelni. A to by się na pewno stało. Nie raz, nie dwa już tak zjarałem. A tutaj, no, może to nie wygląda, ale zobaczmy, czy smakuje. Mmm. Ty. Wow. Mhm. I powtarzam, jak nie jecie mięsa, po prostu użyjcie wegańskich zamienników. One teraz już są wszędzie. Wszędzie, mordeczki. Kiełbaska? Jak nie salami, to kurde kiełbaseczki takie sojowe. W Biedrze są. Szynka? Kurde, jak najbardziej. Sojowa jest. Możecie zjeść. Po prostu, mordeczki. Nie jecie mięsa? Dajcie wegańskie zamienniki. I będzie perfetto. Mm. Jeszcze ostrość z tego, taka leciutka. Oj, sorry, że gadam z pełną gębą. Gębą. Mm. Oczywiście, oczywiście mordeczki mogłem dać więcej, na przykład sera. Ale to by mi wtedy mm, już by było, już by był po prostu przesyt tego. A tutaj widzicie, na dole serek roztopiony. Tutaj mamy szyneczkę, tutaj mamy kiełbaskę.
Trafi się oczywiście pomidorek. Nie wszędzie jest, dlatego jest taka eksplozja smaku mm, właśnie gdy się trafi na ten pomidor. Mm. Mm. Oh yeah. To jest to, mordeczki. Mhm. Wiem, że tego typu chlebki są też dostępne w Biedronce. Nie zawsze jest może tydzień włoski, ale ja takie pieczywo widzę coraz częściej. O ile nie zawsze. Przynajmniej w mojej Biedronce. A najbliższą mam niedaleko domu, w, w galerii kamiennej, tutaj w Starachowicach. Mordeczki, co jak co. Ale kurde, to jest przepyszne. Lekka ostrość, bo nie, za, nie dałem za dużo tego pesto. Serek się ładnie roz... Ok, mordeczki, czas na podsumowanie dzisiejszego odcinka programu Szama Tomodena. Kanapeczki, kanapeczka wyszła mi idealnie, pardon, wyszła mi idealnie. Niestety ucięło mm, ostatnie ujęcie, bo mi się skończyło miejsce na dysku. Brawo ja. Mordeczki, to by było na tyle. Trzymajcie się. Wielkie pozdro. Elo. Pierdut!